Chyba mnie słychać. To dzień dobry, elo widzowie. <laughs> Mogę się tak witać? <laughs> No, w, w tym odcinku chciałem powiedzieć o tym, że mam więcej gier do propozycji niż tylko te dwie, co w poprzednim odcinku pokazywałem. W poprzednim odcinku była tylko Subnautica i Grounded, a teraz mamy no osiem gier. No i y, im więcej y, tych tutaj B, co zrobiłem, jest, to bardziej chcę tą grę nagrywać. Tak. <laughs> To jest Subnautica, Grounded, Geometry Dash, Terraria, Undertale, Roblox, Timberborn i Minecraft Dungeons. No i musicie stąd, stąd coś wybrać po prostu, no. No i z tych wszystkich gier to nie grałem tylko w Undertale'a. Dla, i on ma dwa B. A w Geometry Dasha dawno nie grałem, to teraz jestem dość słaby w Geometry Dasha. Mm. No i chciałem po prostu wrócić do, te, do tych czasów, w których byłem jeszcze dobry w Geometry Dasha. Ech. No i od razu mówię, że nigdy nie przeszedłem żadnego demona. W sensie poziomu. Mm, ojć. No i mm, gdzieś tutaj pewnie dookoła powklejam zdjęcia z tych gier, czy coś takiego. I sorki, że tak krótki film, ale po prostu chciałem powiedzieć, że jest więcej gier, które możecie wybrać. No to chyba tyle. To zostawiajcie lajki, suby i przede wszystkim komentarze. <laughs> No to pa pa. Jak to się wyłącza? O, o.